Cześć, z tej strony Robson. Przepraszam, że tym razem tak jakoś i obraz beznadziejny i pewno dźwięk też, ale mój aparat niestety uległ zniszczeniu. Jest w serwisie. I teraz tak trochę w plenerze i chciałem wam pokazać, jak bez włączonej funkcji, bez włączonego internetu prezentuje się szybkość wyszukiwania sygnału G P S. Więc jak wiadomo, G P S tutaj jest wspomagany przez system właśnie G P S amerykański i rosyjski GLONASS. Gdzieś tu miałem taką aplikacyjkę ciekawą. O. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Bez internetu. Tak. Więc kiepsko to chyba tutaj widać, ale trochę czasu potrzebuję, żeby je złapać. No, może dlatego, że jestem blisko budynku, to też tak trochę to... Hmm, ciekawe, nie chcę złapać, a, a włączymy internet. szesnaście widzi, ale żadnym się nie chce połączyć, tak? No. O. Włączyłem internet i od razu się połączył. No dobra, robimy jeszcze jedną próbę, bo poprzednio coś kiepsko to wyszło. Włączamy G P S-ik. I teraz tak, próbujemy jeszcze raz uruchomić tą aplikację, co ostatnio, bo coś długo się łapie. Nie mamy, mamy wyłączony internet, więc zobaczymy, czy tym razem pójdzie trochę szybciej. No i tym razem bardzo ładnie, szybko złapał, tak? czternaście, szesnaście w widoku, piętnaście połączył, szesnaście, no oczywiście to będzie trochę skakać, no ale tym razem o wiele lepiej to wyszło. Więc jak widzicie, no to jest sprawa losowa. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Dużo też zależy chyba od warunków pogodowych, od tego, czy czasem, nie wiem, któregoś nieboskłonu nie mamy tutaj przykrytego na przykład przez budynek. Powiedzmy, że teraz mamy całą północ przykrytą przez budynek, tak, który tutaj ma około czterech metrów. E, więc, więc no, całkiem nieźle to wyszło. E, myślę, że No, mogło być gorzej. W każdym razie, jak widzicie, no, G P S lepiej się sprawdza zdecydowanie. On dokładność sześciu metrów. No, no, lepiej to się sprawdza niż, niż w przypadku Samsunga Galaxy S dwa. No ja byłem w S dwa strasznie, strasznie zawiedzony z powodu G P S-u, bo nie dość, że dokładność była strasznie kiepska, to um, bardzo długo łapał um, sygnał, jeśli chodzi o właśnie kwestię bez internetu. No dobra, to wszystko tym razem. Dzięki i pozdrawiam, cześć.